Witam widzowie w następnym filmie. Ogólnie ten film będzie o tym, że jeśli spadnę z jednego obby, jeśli jakby nie zrobię tego do góry, od dołu do góry, to muszę zmienić obby i pójść na inne. Także teraz zaczynamy od Glide Tower. Zaczynamy od Glide Tower. Więc kiedykolwiek spadnę, muszę resetować cały progres. Myślę, że wyjść z tego obby, pójść do innego i tam znowu zacząć robić te obby, aż nie zrobię tego do góry. I film się skończy tylko wtedy, gdy zrobię obby do góry. O, myślałem, że to jest mamy pierwsze zmienienie obby, ale na szczęście nie. Dobra. Ja ogólnie nie wiem, czy w ogóle zmienię obby, tak szczerze, bo jestem dobry w obby. I nie wydaje mi się, że w ogóle zmienię te obby. Ale nie wiem, może zmienię, może nie, nie wiem. Więc jeśli nawet spadnę o jeden, dosłownie o jedno piętro, że ogólnie spadnę, to po prostu muszę resetować cały progres i robić wszystko od nowa. Więc chciałbym może nie spaść. Też nie chciałbym specjalnie spaść ogólnie. Żeby było fair. Spadnę tak czy inaczej pewnie. Bo tu do tego końca tego obby jeszcze trochę zostało jakby. Więc nie. Ale na przykład też zginę, też na przykład resetuję. Na przykład w tym towerze. Jakby zginięcie zaliczy się jako... Okej. Wychodzimy. Teraz może jakiś tower. No dobra, weźmiemy sobie Christmas Tower. Się niedługo święta zbliżają.
Mawdor? Nie, dobra, my nie o to dzisiaj. My idziemy na górę. Dokładnie, idziemy. Dobra, więc jeśli spadnę z tego... Jeśli z tego spadnę, to muszę po prostu znowu resetować obby. Ten film nie będzie jakoś długi pewnie, bo jestem dość dobry w obby, ale w takich towerach niezbyt. W towerach ogólnie ciągle ginę. Na szczęście slab jest za robuxy. To znaczy, że prawie nikt nie będzie mógł mnie trollować. Okej. No, okej. Dobra. Idziemy, myślałem, że to już będzie znowu zmienienie, bo no jakby tutaj spadł. Dobra, tu poczekam. Mogłem wyskoczyć, ale to było ryzykowne. Dobra. Idziemy do góry. Na razie idziemy dość dużo w sumie. Dobra. Skoki to na szczęście nie zabije na hita. Tak samo sobie ominiemy to tak czy inaczej. Okej. Okay. Gościu chyba za wcześnie trochę przeszedł. Jakieś lagi chłop ma. Nie kliknął przycisku. Dobra. Let's go do góry. Nie wpadnę oczywiście tam. Chyba, że to można było, ale tak czy inaczej nie chciałem raczej próbować. Dobra. Dobra. Schody do góry. Tym zaraz to wygramy. Nie chcę, żeby to video było aż tak krótkie. On. Co on? No to! Okej. Tak się nie zauważyłem trochę. O! Nie! Fuck. Dobra, on.
Nie chciałem tu zginąć, tak szczerze. Albo spaść. Jest. Błagam, powiedz mi, żeby to nie było jakieś. Jest. Ball slap. Nice. Wygrałem. A ile ten film w ogóle trwa? 6 minut? 6 minut? 6 minut? To jest. Dobra, nie. Robimy jeszcze jedno obby. No dobra, zrobimy sobie Tower of Hell. Więc w tym to ja tak szczerze taki dobry nie jestem, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. XD. No nie, wiedziałem, że to z tego coś dobre. Z tego dobrego nic nie wyjdzie. To no, już się namusiłem na challenge, tak? Fuck. Namusiłem się i teraz tego chyba żałuję. No nie. O mój Boże. To wszyscy są na tym etapie, bo nie wiedzą, co zrobić. W sumie jak i ja nie wiem, co zrobić tutaj. Co? Co to niby trzeba zrobić? Okej, czekaj, bo mnie chyba zaraz podupi. Ej, podupi mnie za chwilę. Nie wiem, co mam zrobić, tak szczerze. Tam mam wejść. Co? A, bo to się kręci. No dobra. No nie. No nie. No Uff, dobra, nie chcę działać na swoje nerwy. Naprawdę. Co jest ze tym? Jak to niby zrobić? To się nie da zrobić. A, to tylko co tak skaczesz. Czemu to mnie nie zabiło? Czemu i czemu zleciałem do jasnej cholery? No fuck. Dobra, nie, zostaję tutaj na tym. Zostaję tu na tym. Jest. Co teraz? Halo? A, muszę czekać na Cuba, na niego wskoczyć i teraz poczekać, aż przyniesie nam. Po co ciągle skakać? A, bo jesteśmy nieśmiertelni. Ja jestem nieśmiertelny, czyli mogę to dotykać sobie. Dobra, jest. Let's go. Nie. Nie. Dobra, nie, mam już dosyć.